Hej, witam was serdecznie na kolejnym filmiku o Ana, kolejne starcie. Ym, wiadomo, pojawiła się nowa postać, od razu zacząłem tworzyć jakieś filmy, materiały, analizować i tak dalej. Yy, no jak najszybciej tam chciałem stworzyć jakiś filmik. Yy, no w trakcie yy, montażu, w trakcie wrzucania tego na YouTube'a, yy, kilka rzeczy już, już odkryłem. Yy, no tam inni ludzie też podali jakieś różne informacje, których wcześniej jeszcze nie wiedziałem. Tak samo jak w poprzednim filmiku dużo gadałem o tym, że strzał ze snajperki zabiera dwa punkty amunicji, co jest oczywiście nieprawdą. No niestety, no wtopa. Dlaczego? Bo na tym pierwszym filmiku o Ana, jak ona tam strzelała do Fary, czy do... no jak strzelała, to zabierało, to widziałem, zabierało dwa punkty amunicji, więc na tym opierałem swoją wiedzę. W trakcie gry już jakby na to nie, nie, nie zwróciłem uwagi na to. Teraz, teraz mam nadzieję, że będzie lepiej. Mam jakieś nowe właśnie przemyślenia co do tej postaci. Wielu ludzi już zaczyna gadać, że, że, że Ana w połączeniu z ultem jakiejś postaci jest O P. Ale no co ja wam powiem, na przykład Genji, który ultuje, dobry Genji, który ultuje, jest w stanie sam zabić całą drużynę, dobra, połowę drużyny. Ana, która ultuje Genjiego, no zapieczętuje po prostu to, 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 to zabicie tej połowy drużyny. Ale to jest do powstrzymania, to jest do powstrzymania. No tak naprawdę ja bym wolał Aną ultować kogoś, kto ma czasami problemy z, z zabiciem y, przeciwników. Na przykład ultować wzmocnienie żołnierza siedemdziesiąt sześć. Bo jednak e, łatwo, łatwo przed tym uciec, łatwo to powstrzymać. Albo McCree'ego. McCree potrzebuje troszkę czasu. I tak co ja wam powiem, jaka jest jedna z najlepszych kontra na Anę? Druga Ana. E, Ana sobie ultuje jakąś postać. Na przykład takiego Genjiego, Genji tam się wbija, szaleje, no to Ana z naszej drużyny usypia. Tylko wiadomo, no musi być ten teamplay, żeby, żeby te, żeby nikt nie strzelał w tego Genjiego.
Nie wolno rezygnować z walki o coś, w co się wierzy.
E, Co ja zauważyłem? E, moim, moim takim jednym z największych zmartwień jako Ana było e, łatwość trafienia e, sojusznika, żeby on otrzymał leczenie. E, wszyscy healerzy, Lucjo, Lucjo to w ogóle jest pasywne leczenie. Zenyatta, no healerzy mają, e, Luc-, Zenyatta i Łaska, oni mają e, snap, jakieś snapshoty, no coś takiego, że nawet jak nie mamy ich na celowniku, to jest tam naokoło nich obwódka, e, no bo jakby, jakby ten nasz celownik jakby się przykleiło do tej postaci.
Napastnicy przybędą za trzydzieści sekund. Właśnie
E, Ana tego nie ma, ona musi naprawdę dobrze wycelować e, w sojusznika, ale co zauważyłem, strzał ze snajperki ma duży hitbox, duży hitbox, o widzicie, mam daleko, daleko od tej postaci mam e, celownik, a tak czy siak on otrzymuje le- leczenie, więc jakiś tam plus jest.
Osłaniam cię.
Ale no podejrzewam, że mogłoby to być jeszcze więcej, bo w tym momencie... E...
Do wesela się zagoi.
O jedno. Bo w tym momencie Ana, która nie trafia, jest po prostu no, okropnym, okropnym supportem.
Wiemy, to pomoże.
No troszkę, troszkę już mi lepiej idzie niż kiedyś, niż wczoraj.
Osłaniam cię. Do wesela się zagoi. Nieźle.
Oczywiście nadal brakuje mi jakiejś takiej um, mobilnej umiejętności, żeby wskoczyć gdzieś na dobrą pozycję do snajpowania.
Nic ci nie będzie. Wyzwól swój pełen potencjał.
O Jezusie.
Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen potencjał. Swój pełen potencjał. Nano wzmocnienie działa. Wyzwól swój pełen potencjał.
Wyzwól swój pełen potencjał! Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Shoot them, shoot them! Powinien się tam wbić, powinien się tam wbić.
Wiemy. Zaśnij. Jak lekarz zaleci.
Zaśnij, tak jest. Dobra. Już, już troszkę, troszkę powiem wam.
Mocniejsze leczenie.
Ciekawie, ciekawie. Ogólnie bardzo mi się podoba, że ona strzela strzykawkami. To jest w ogóle motyw. Jest taki fajny odgłos, jak, tak, jak ktoś dostaje, takie jakby... Jakby ta strzykawka e, się zatapiała.
Będzie bolało.
Potrzebuję lekarza.
Nano wzmocnienie działa.
Czemu nie dostał?
Tylko draśnięcie. Nic nie będzie.
<laughs> Dobre, dobre.
Gdzie się?
Trochę zaboli.
A jeny! Jaki, <laughs> jaki pojedynek! Dobre, dobre, dobre.
Odpocznę po śmierci.
I teksty, teksty Any są świetne. Taka no, taka babuszka. Twarda babuszka taka.
Jak lekarz zalecił.
Chciałbym, chciałbym zrobić combo. Jestem ciekaw, czy e, Torbjorn, jak dostanie nano wzmocnienie, to czy jego wieżyczka też dostaje nano wzmocnienie, więc ja się teraz na tym skupię.
Osłaniam cię. Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen, swój pełen potencjał.
O, o, niedobrze. O Jezu, cztery naraz!
Wyzwól swój pełen potencjał. Zaśnij.
O, trafiłem kogoś!
Wyzwól swój pełen potencjał. Od razu lepiej. Wyzwól swój pełen potencjał.
Hmm. O Jezu. No nie, myślałem, że wieżyczka też dostanie taką aurę.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Może, może po prostu obrażenia otrzymuje większe.
Ech, to jest sto razy lepiej. Musimy bronić celu.
<clears throat> Teraz tutaj tak naprawdę nie liczy się wygrana, przegrana.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Sześćdziesiąt sekund. Cel utracony. Zatrzymaj ładunek.
Do wesela się zagoi. Zaśnij.
Zaśnij, tak.
Wyzwól swój pełen potencjał.
O niedobrze.
Masz wzmocnienie. Do boju. Do wesela się zagoi. Wyzwól swój pełen potencjał.
<laughs>
Kto cię nauczył tak się bić? Wyzwól swój pełen potencjał.
No, wzmocnienie Any nie ma sensu za bardzo. Ale teraz kurczę, ludzie z supportami grają, bo Zenyatta dostał boosta, potężnego, Zenyatta po prostu dostał tak potężnego boosta.
Wciąż jeszcze są ludzie, którzy potrzebują moją pomocy.
E, Łaska dostała i nerfa, i boosta, więc, więc to się wszystko wyrównuje. Yy, ale no ludzie, kurczę, chcą teraz grać z supportami, zobaczyć jak, jak się nimi gra.
Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen potencjał.
Co, co mnie za... A, trafił mnie, trafił mnie, jeszcze tuż przed śmiercią mnie trafił.
Wciąż jeszcze są ludzie, którzy potrzebują mojej pomocy.
Ładunek osiągnął punkt kontroli.
E, kolejne rzeczy, no. E, bardzo mały magazynek. Mały magazynek i przeładowanie nie jest takie szybkie.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Wszyscy inni healerzy
Pomoc.
Wszyscy inni healerzy cały czas mogą healować, non-stop. A tutaj no nie, albo nie, nie trafimy, nie healujemy. Mamy przeładowanie.
Wyzwól swój pełen potencjał. Ja się tobą zajmę.
O Jezu. <clears throat> Jak nie trafimy, nie healujemy. E, jak mamy przeładowanie, nie healujemy, więc kurczę... E, dla mnie Ana jest e, aktualnie najlepszym supportem.
Jeszcze nie czas. Sprawiedliwości przydałaby się.
E, ma ogromne możliwości, naprawdę.
Się widzi.
Ale jest najtrudniejszym zarazem.
Będzie bolało. Dziękuję. Wyzwól swój pełen potencjał. Będzie bolało tylko chwilę.
Ha, nara.
Śpij, słońce.
Kurczę, ciężko, ciężko tym na razie granatem e, trafić, bo on leci, leci po krzywej, to trzeba odpowiednio wymierzyć. Nie wiem, chcę tą Zarię, powiedzmy rzucę w tą Zarię. No kurczę. Troszkę za wysoko. Teraz naprawdę trzeba będzie sobie fajnie potrenować.
Tak.
Śpi.
Pomoże. Gasimy światełko. Zajmę się tobą.
I ma mały jakby
Wyzwól swój pełen potencjał.
zasięg działania. Aj, prawie dostała uśpienie. Generalnie, yy, jak ja sobie wyobrażałem postać, która be- będzie usypiała. Miałem kiedyś taki pomysł właśnie na nową postać.
Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen potencjał. Rozpoczynam ostrzał.
Yy, Ranger, taki ranger australijski, koleś z kapeluszem, kangury, takie klimaty.
Opatrzona.
Yy, właśnie taki rifle, karabin taki, lasso może jakieś, jakaś właśnie yy, strzałka usypiająca na zwierzynę.
Widziałam gorsze rany. Przeżyjesz.
I tutaj no całkiem taka podobna postać. Też taka kolorystyka taka.
Moc przyciągania! Czas na drzemkę.
A, śpi!
Wyzwól swój pełen potencjał.
No i dostał, dostał.
Będzie bolało tylko chwilę.
Już zauważyłem troszkę ten aim mi wzrósł.
sześćdziesiąt sekund.
Chodźcie po pierwszą pomoc.
W ogóle ciekawa zmiana w najnowszym patchu. Umiejętności, które leczą e, u innych bohaterów, też zwiększają nam, e, przyspieszają ładowanie superzdolności.
Widziałam gorsze rany. Przeżyjesz.
Zostało
Pełen potencjał. Swój pełen potencjał.
Czyli taki żołnierz będzie
Widziałam gorsze rany. Przeżyjesz.
leczył siebie, sojuszników, też otrzyma e, ładunek superzdolności, ale jego szybkość ładowania została w tym momencie, ilość punktów superzdolności, żeby to naładować, też niestety wzrasta.
Swój pełen potencjał. Przyciągania! Wyzwól swój pełen potencjał.
Dla mnie te hitboxy mogły być jeszcze troszkę większe. Albo po prostu muszę więcej potrenować, no. Dobrze, tym razem gramy na Nepalu. Yy, dwa tanki, żniwiarz. O, ja się skupię na żniwiarzu. Ja chcę chętnie żniwiarza sobie e, wzmocnić. E, też takie kolejne przemyślenia.
Co się z tobą stało, Gabriel?
E, wzmocnienie, wzmocnienie tanka, no to jest niby dobrym pomysłem, zwłaszcza takiego Reinhardta. E, chyba że w drużynie przeciwnej jest Ana. E, bo na razie ja miałem drobne problemy z trafieniem kogoś strzałką usypiającą. E, Strzelenie, trafienie w tanka już w ogóle tym problemem, e, problemu nie ma, bo tank ma duży model, bardzo łatwo, bardzo łatwo trafić, więc...
Widziałam gorsze rany. Przeżyjesz.
Cel jest już aktywny.
Na drzemkę. A trochę sobie.
Zajmę się. Nano wzmocnienie działa.
O, już ma na wzmocnienie. Dobrze, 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 jedziemy, jedziemy.
Do wesela się zagoi.
Żniwiarz szaleje.
Ja się tobą zajmę.
Nie, żniwiarz to dla mnie będzie jedna z takich ciekawszych postaci właśnie, żeby ją e, wzmacniać.
Ładuję nano wzmocnienie.
No.
Potrzebuję leczenia.
Dziękuję.
Leczcie się. Dziękuję.
Prawie dostał.
Ja się tobą zajmę. Wyzwól swój pełen potencjał.
O Jezu! O Jezu! Żniwiarz na ulcie!
Wyzwól swój pełen potencjał.
<laughs> Obaj odpalili.
Odpocznę po śmierci.
Mój żniwiarz i ich żniwiarz.
Teraz nikt nie umknie mojej uwadze.
Ale nie podobają mi się mecze, gdzie jest dużo An.
Ruszaj do walki, a ja zadbam o twoje zdrowie. Moja superzdolność jest gotowa. Cel został zaatakowany.
No i nie otrzymała, kurczę.
Nano wzmocnienie, wyzwól swój pełen potencjał.
Jak lekarz zaleci.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Superzdolność naładowana. Załatwię.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Do gry.
Kaś.
Jest! Zaśnij! I olać, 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 olać.
Zajmę się tobą. Moja super...
Pierwsza runda wygrana.
Mamy. <clears throat>
Wynik jeden.
Nie, naprawdę, najbardziej wymagający support. E, to jest tak, że... E, słaba łaska, tak czy siak, e, no leczy, leczy, no. Najsilniejszy, jeden z najsilniejszych leczeń w grze. E, słaba łaska tak czy siak coś jest w stanie zrobić, bo ona jest bardzo łatwa. E, Lucjo tak samo. E, a teraz tak, e, Ana to jest... E, w złych rękach ona będzie właściwie e, najgorszym supportem, po prostu zero, zero jakby przydatności w drużynie. A dobra Ana to jest... O Jezusie. To będzie najlepszy support.
Widziałam gorsze rany. Przeżyjesz. Witaj.
To jest właśnie coś takiego, jak to, to się z angielskiego nazywa jakiś e, skill ceiling.
Witajcie. Witaj. Dzień dobry.
E, przez C, czyli... E,
Wracaj do boju.
Czyli słaby, słaba Ana będzie bardzo słabo, bardzo słabo się przyda, mało się przyda.
Ruszaj do walki, a ja zadbam o
Natomiast
To pomoże.
dobra Ana to będzie coś, coś strasznego.
Następny.
Ten, Genji też jest taką postacią.
Ja się tobą zajmę.
Jak nie grasz dobrze Genjim, to jesteś absolutnie nieprzydatnym Genjim. A jak bardzo dobrze grasz Genjim, no to pozamiatane.
Tak, to wam pomoże. Jak lekarz zaleci. Mam wroga na celowniku. Wyzwól swój pełen potencjał. Wyzwól swój pełen potencjał.
Wow! Pomocna dłoń!
Uwaga, leci! To się bolało tylko chwilę.
Nie, nie, nie! Dobra, zobaczymy, co to za achievement. Kariera, osiągnięcia, pomocna dłoń. Czekaj, czekajcie. Wsparcie. Z... Za...
Jeszcze nie czas, żebym cię zabronił.
Uzyskać cztery zabicia lub asysty. Przy jednym użyciu nano wzmocnienia. Yeah! Ten żniwiarz, on po prostu się tam wbił. Pół sekundy leżą. To będzie, to będzie play of the game. Ale, ale zobaczcie, tak czy siak, gdyby otrzymało, bez otrzymania tego nano wzmocnienia, żniwiarz tak czy siak mógłby zabić te cztery osoby.
Wyzwól swój pełen potencjał. Pełen potencjał.
Więc to jest takie, powiem wam...
O wartości człowieka świadczą jego czyny, a nie słowa.
Yy, chcę ogólnie zrobić filmik, yy, gdzie są przedstawione różne kombosy, jak to, jakie są interakcje z ultem Any.
Pomoże. Dzięki. Nic ci nie będzie. Przyjęłam. Jasne. Wyzwól swój pełen potencjał.
Uj, ja pierdzielę, co tu się dzieje? No. Nie mogę trafić.
Potrzeba mi leczenia.
Tak, już jest lepiej, nie, naprawdę. Le- lepiej, lepiej healować ze snajperki. Łatwiej, łatwiej.
Wyzwól swój pełen potencjał.
No. Nie, naprawdę. Naprawdę jest... Mniamuśno, mniamuśno się gra. Yy, Aną. Na pewno, na pewno jakieś nerfy będą. Na pewno jakieś e, boosty będą. E, po to zostało to wprowadzone na serwery e, testowe, bo wiadomo, pracownicy Blizzarda, jak ilu, ilu ich tam jest może, którzy testują tą Anę? No, nie wiem, kilkudziesięciu. E, a tutaj nagle zacznie to testować kilka tysięcy ludzi i, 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 i oni po prostu, ci ludzie odkryją e, wiele, wiele różnych kombosów, wiele różnych kontr. E, jakieś takie, no, które ciężko, ciężko wychwycić, albo jest jakiś, jest jakiś bug, jakiś glitch, który występuje raz na milion, więc, więc duża szansa, że w końcu te osoby to y, odkryją. Y, no takie coś trzeba jednak, jednak przetestować, chociaż ten, ten tydzień, y, tydzień na przetestowanie Any będzie. Dobrze, dziękuję za oglądanie.